W październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, zwołany przez papieża Jana dwudziestego trzeciego, rozpoczął obrady Drugi Sobór Watykański. W czasie jego trwania papież umiera, a jego następcą zostaje papież Paweł szósty, który kontynuuje prace soborowe i przewodniczy kolejnym sesjom. Sobór, którego znaczenie i rola, pomimo upływu czasu, pozostają jeszcze nie w pełni opowiedziane, konfrontuje Kościół ze światem współczesnym. Starał się on zmierzyć z wyzwaniami, jakie niosła, niesie i nieść będzie nowoczesność. Stał się też rachunkiem sumienia Kościoła w obliczu zbrodni, jakie przyniosły ze sobą konflikty wojenne i polityczne dwudziestego wieku. Fakt, iż dziedzictwo Soboru do dziś pozostaje polem ciągłej, bardzo kontrowersyjnej dyskusji, że jego dorobek jest podważany zarówno z pozycji zachowawczych, jak i reformistycznych, uświadamia nam, z jak wielką głębią problemów musiał się mierzyć. Jednak, aby mimo tak znaczących różnic Sobór mógł pracować, musiał być prowadzony dialog, zarówno pomiędzy jego uczestnikami, jak i z tymi wszystkimi ludźmi, którzy znajdowali się poza Kościołem. Zatem może największym uniwersalnym przesłaniem Soboru stała się siła dialogu. Siła spotkania z drugim człowiekiem na gruncie rozmowy opartej na wysłuchiwaniu się, a nie na dominowaniu. Tuż przed Soborem w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim na Uniwersytecie Szwajcarskim w Fryburgu pracę doktorską na temat estetyki Martina Heideggera obronił ksiądz Józef Sadzik. Myśl filozoficzną Heideggera w Polsce najbardziej przybliżał Krzysztof Michalski, autor słynnej książki Heidegger i filozofia współczesna. Losy myśli naukowych Krzysztofa Michalskiego i Józefa Sadzika będą się przecinać. Natomiast we wstępie do książki o Heideggerze Michalski napisał: Cała twórczość Martina Heideggera krąży wokół jednego problemu. Organizuje się wokół tylko jednego zagadnienia. Czy różnorodne znaczenia, jakie przypisujemy bytowi, dadzą się sprowadzić do jakiegoś wspólnego mianownika? Czym jest byt jako byt? Co to w ogóle znaczy być?
Ta uwaga wydaje się szalenie ważna, kiedy próbujemy poznać dzieło życia księdza Józefa Sadzika, którym było wydawnictwo Editions du Dialogue i paryski ośrodek Centre du Dialogue. W czasie trwania soboru ksiądz Sadzik pracował we Francji, w pallotyńskim wydawnictwie, które na prośbę kardynała Stefana Wyszyńskiego wydało, inspirowany postanowieniami soborowymi, nowy mszał polsko-łaciński. Paryż i Francja stały się ważnymi ośrodkami ożywienia życia religijnego w duchu drugiego Soboru Watykańskiego. Ksiądz Sadzik, obserwując zmiany, jakie przyniósł ze sobą Sobór, śledząc wielość dyskusji teologicznych, dostrzegając rolę, jaką w obradach odegrały różne formy dialogu, powołał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym oficynę wydawniczą Editions du Dialogue z siedzibą w Paryżu przy Rue Surcouf dwadzieścia pięć. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim obok wydawnictwa ksiądz Józef Sadzik otworzył Centre du Dialogue, miejsce spotkań, o którym Adam Zagajewski powiedział po latach. Na ulicy Surcouf księża Pallotyni stworzyli coś niezwykłego. Model polskiego kościoła otwartego. Stało się to jakby mimochodem, jakby bez planowania, bez podkreślania, my jesteśmy inni. A przecież nie było to łatwe. Ten sukces był zasługą księży Józefa Sadzika i Zenona Modzelewskiego. Co ciekawe, ksiądz Modzelewski w latach studenckich uczestniczył w licznych spotkaniach i dyskusjach z Romanem Ingardenem, który, podobnie jak Martin Heidegger, współpracował naukowo z Edmundem Husserlem. Natomiast ksiądz Sadzik od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku utrzymywał bardzo dobre i ciepłe kontakty ze środowiskiem paryskiej kultury, redagowanej przez Jerzego Giedroycia. Najbliższym przyjacielem księdza Sadzika zostanie mąż Zofii Hertz, Zygmunt, o którym Jerzy Giedroyc wspominał. Zygmunt był ministrem do spraw Polaków. Załatwiał zaproszenia i stypendia. Opiekował się Hłaską, Polańskim i mnóstwem innych osób, które przewinęły się przez nasz dom. Jego dziełem była też nasza przyjaźń z księdzem Sadzikiem i Pallotynami. Kiedy oni przyjechali z Zurychu, żeby założyć dom w Paryżu, odwiedzili nas. Była to bardzo miła wizyta. Ale na niej zapewne by się skończyło, gdyby nie stosunki Zygmunta z Sadzikiem.
Brat Jerzego, Henryk Giedroyc, który utrwalił na zdjęciach wiele chwil z życia paryskiej kultury, jest autorem fotografii o niesłychanych historycznych odniesieniach. Jest Wielkanoc tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Maisons-Laffitte. Na zdjęciach widzimy od lewej Zbigniewa Brzezińskiego, przyszłego doradcę do spraw bezpieczeństwa prezydenta Stanów Zjednoczonych Jimmy'ego Cartera, wybitnego politologa, sowietologa. Obok niego Jerzego Giedroycia z nieodłącznym papierosem, redaktora i twórcę paryskiej kultury, wydawanej przez kierowany przez niego Instytut Literacki, oraz księdza Józefa Sadzika z książką, twórcę Editions du Dialogue. Pierwszą publikacją przygotowaną przez księdza Józefa Sadzika była Poczta Ojca Malachiasza, czyli wybór tekstów ukazujących się w Tygodniku Powszechnym, których autorem był Tadeusz Żychiewicz. Inspiracją dla Poczty Ojca Malachiasza były listy czytelników przysyłane do Tygodnika Powszechnego, a które zawierały nurtujące ich pytania. Teksty Tadeusza Żychiewicza cieszyły się ogromną popularnością i były oparte na dialogu. W słowie od autora na początku tomu drugiego ojciec Malachiasz pisał: Podobnie jak w tomie pierwszym, poszczególne odcinki także i tego tomu są rozmowami z żywymi ludźmi, prezentującymi w zapytaniach swoje wątpliwości i niepokoje, nieświadomość i chęć wiedzenia, opinie i drogi poszukiwań prawdy o człowieku i świecie, o sobie samym, o życiu i Bogu. Warto pamiętać, że córką Tadeusza Żychiewicza jest Martyna Jakubowicz. Gatunek muzyczny jej bardzo bliski – blues. To wszak muzyka opowiadająca o smutkach i dylematach życia człowieka, o jego wyborach, o jego poszukiwaniu wolności. Przygotowanie takiej publikacji jak Poczta Ojca Malachiasza, patrząc na nazwę wydawnictwa, było absolutnie zrozumiałe. Kolejną książką wydaną w kolekcji Znaki Czasu była praca Michel Lelonga o dialogu z niewierzącymi. To również kolejny ważny drogowskaz wydawniczy. Otwartość i spotkanie staną się przestrzenią wyznaczaną przez publikację Editions du Dialogue. Dzięki pracy księdza Józefa Sadzika w języku polskim ukazały się prace tak ważnych autorów jak Hans Urs von Balthasar, Henri de Lubac, Karl Rahner, Józef Moller, Paul Chauchard i René Le Troquer.
Również wiedza o Drugim Soborze Watykańskim mogła być większa, kiedy to w Paryżu zostały wydane po polsku dwie ważne książki: Gabriela Garona, Orientację Soboru i Christophera Butlera, Teologia Soboru. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim ksiądz Sadzik otworzył przy wydawnictwie Centre du Dialogue, którego zasadniczym miejscem była sala kaplica, której charakter określały niezwykłe prace plastyczne. Głowa Chrystusa autorstwa Aliny Szapocznikow oraz witraże Jana Lebensteina przedstawiające Apokalipsę. Już sam fakt spotkania z artystami o tak różnych życiowych drogach wskazywał na siłę otwartości tego paryskiego miejsca, które stanie się przestrzenią cyklicznych spotkań inspirowanych wykładami i rozmowami z zaproszonymi gośćmi. Na pierwsze spotkanie ksiądz Sadzik zaprosił Stefana Kisielewskiego, opowiadającego o Polsce między Wschodem i Zachodem. Po latach Stefan Kisielewski tak opisał to miejsce. Czy to materii pomieszanie, czy arcypolska Arka Noego, czy sławiony przeze mnie kiedyś bufet kulturalny? Myślę, że wszystkiego tego po trochu. Ale przede wszystkim polskość pluralna. Polskość maksymalnie wzbogacona na paryskim bruku do rangi problematyki uniwersalnej. Uniwersalizm przestrzeni, jaką stworzył ksiądz Sadzik, doskonale uchwycił późniejszy laureat Literackiej Nagrody Nobla Czesław Miłosz, pisząc w roku myśliwego. Coraz bardziej zadomawiałem się w tym Paryżu. Między Rue Surcouf, czyli Editions du Dialogue, Rue Ecufi, czyli pracownią Jana Lebensteina, Maisons-Laffitte, czyli kulturą, korespondując, przyjeżdżając przynajmniej raz w roku. Może najbliższe od początku, od pierwszego wejrzenia, było spotkanie z Józefem Sadzikiem. Mogła tu działać świadomość, że mam przed sobą zupełnie wyjątkowego księdza. Teoria krystalizacji Stendhala stosuje się nie tylko do miłości, także do przyjaźni. Z inspiracji Józefa Sadzika Czesław Miłosz zajął się tłumaczeniem tekstów biblijnych, między innymi Księgi Psalmów. Kiedy strajkujący robotnicy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym poprosili go o wiersz, który chcieli umieścić na pomniku poległych w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, Miłosz wysłał im wers z Psalmu dwudziestego dziewiątego w swoim tłumaczeniu. Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Ten fragment psalmu Dawidowego do dziś pozostaje integralną częścią pomnika, który stanowił jeden z wielu pomostów w polskiej drodze do wolności.
W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku dotarła do Paryża ogólnoświatowa wiadomość o wyborze Karola Wojtyły na papieża. Uczestnik Soboru Watykańskiego, kardynał, biskup krakowski, ale także gość i prelegent Centre du Dialogue zostaje papieżem. Zaledwie rok wcześniej mówił w Paryżu między innymi: zwykle koło Bożego Narodzenia ksiądz dyrektor Józef Sadzik pojawia się w Krakowie. Przyjeżdża odwiedzić swoją mamę, jest naszym diecezjaninem, a więc i mnie odwiedza. Przy tej okazji właśnie ubiliśmy ten interes, że tak powiem, na dzisiejszy wieczór. Zapytał mnie, o czym ja bym chciał mówić. Odpowiedziałem, nie wiem, a za chwilę powiadam mu tak. Jeżeli miałbym już mówić, to chyba powiedziałbym na taki temat. Kościół w Polsce w obliczu dziewięćsetnej rocznicy śmierci świętego Stanisława. Ksiądz Sadzik się skrzywił, a ja się temu wcale nie dziwiłem. Któż mógł przypuszczać, że na dziewięćsetną rocznicę śmierci biskupa krakowskiego Stanisława w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym jego następca Karol Wojtyła przybędzie do Krakowa i Polski jako pielgrzym, jako Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Historia świętego Stanisława stanie się kluczem do zrozumienia tego dalekiego kraju, z którego pochodził nowo wybrany papież. Znamienny dla Józefa Sadzika był także październik w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Na początku tego miesiąca zmarł jego najbliższy przyjaciel Zygmunt Hertz. W ostatnim liście do Józefa napisał: Bardzo chciałbym, żebyś ty mnie pochował. Powodem jest to, że jesteś księdzem i wiesz, jak kończy się życie ludzkie. Pragnę cię zapewnić, że uważam cię za jednego z najbliższych mi ludzi oraz że bardzo jestem przywiązany do wszystkiego, w co wierzysz. Natomiast ksiądz Józef o Zygmuncie w homilii pogrzebowej powiedział: gdy się chciało w najprostszym i najbardziej zwięzłym stwierdzeniu określić całe jego życie, trzeba by było powiedzieć: Zygmunt był dobrym człowiekiem. Nie jest łatwo przejść przez życie w dobroci. Pod koniec sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy trwał w Stoczni Gdańskiej historyczny strajk, domagający się realizacji dwudziestu jeden postulatów na czele z zasadniczym, pozwalającym tworzyć w ówczesnej niedemokratycznej Polsce niezależne samorządne związki zawodowe. Kiedy wszystkie światowe serwisy informacyjne mówiły o polskiej walce o wolność, umiera pod Paryżem ksiądz Józef Sadzik. Już po podpisaniu porozumień sierpniowych otwierających polską drogę do wolności czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w podkrakowskich Sułkowicach zostanie pochowany ksiądz Józef Sadzik.
Natłok zdarzeń historycznych spowoduje, że jego śmierć zostanie schowana w ich cieniu. Po latach, stojąc nad skromną płytą nagrobną Józefa Sadzika, Czesław Miłosz napisze: Brak mi było ciebie, bo jedynie tobie umiałbym wyznać, niczego nie ukrywając, co się ze mną w ciągu tych lat działo. Bądź przy mnie, niech twoja obecność chroni mnie i wspomaga. To, co można powiedzieć o księdzu Józefie Sadziku, to, że jego życie otwierało ludziom drogę do Boga i wolności. Jego życie miało odcień Hioba. Nie dotyczy to cierpienia, lecz etosu gorącej i żarliwej wiary. Jak napisał we wstępie do księgi Hioba w tłumaczeniu Czesława Miłosza. Nasza wiara jest niejako panaceum w stosunku do tego, co nie jest jeszcze pewne, udowodnione i naukowe. Ponieważ nie wiemy, usiłujemy wierzyć, a często zdobądźmy się na uczciwość. Nasza wiara jest wykładnią naszego tchórzostwa, żeby nie powiedzieć nikczemności. A może jednak Bóg istnieje? Na wszelki wypadek lepiej się ubezpieczyć, bodajbyś był zimny albo gorący. Ale żeś letni, ani zimny, ani gorący. Pocznę cię wyrzucać z ust moich, mówi Bóg w objawieniu świętego Jana.